Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Chmurowych Trików. Dalej jesteśmy w aplikacji 3D Play, więc zobaczmy, co jeszcze ta aplikacja nam oferuje. Za pomocą bardzo prostych adnotacji, za pomocą oznaczania notatkami, strzałkami, prostymi liniami mogę bardzo szybko tworzyć takie szybkie instrukcje podpowiedzi dla moich kolegów, które później mogę wysłać z powrotem na społeczność, gdzie możemy prowadzić dyskusję, wymieniać się poglądami na ten temat. Także nie potrzebuję robić zrzutów ekranu w SolidWorksie czy w innym programie do podglądu, nanosić na to kolejnych adnotacji i dopiero później wysyłać to mailowo, tylko mogę od razu w jednym spójnym środowisku takie operacje bardzo prosto i szybko stworzyć. Co jest bardzo fajne i w sumie najważniejsze w tym wszystkim, to jest to, że dokładnie to samo zrobię na telefonie, tablecie, laptopie, każdym urządzeniu mobilnym. Już teraz zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Chmurowych Trików. Nie zapomnijcie zajrzeć na dół do opisu, bo tam czeka na Was kolejny PDF.